W Polsce dyskusja jak, nad tym, jak mają wyglądać opłaty nadzorcze dla firm kryptowalutowych po wejściu w życie rozporządzenia MiCA, to problem znany od dłuższego czasu. Pojawiają się propozycje, ale póki co nic nie zostało przesądzone i nie mamy tego jeszcze w ostatecznej wersji na papierze. A jak to wygląda na Malcie? Czy tam regulator ma już wszystko poukładane? Też nie do końca. Opłaty co prawda zostały określone, ale trudno powiedzieć, że system jest prosty czy idealny. Jest raczej rozbudowany i wieloskładnikowy, bo łączy w sobie opłaty podstawowe, opłaty za każdą usługę krypto i procent od wolumenu transakcji. Zacznijmy w tym zakresie od podstaw. Na Malcie firmę kryptowalutową klasyfikuje się według świadczonych usług w tak zwanych trzech klasach. I tak, jeśli oferujesz jedną lub więcej usług klasy pierwszej, zapłacisz dziesięć tysięcy euro rocznie. Dla klasy drugiej to już dwadzieścia pięć tysięcy euro. A jeśli świadczysz usługi klasy trzeciej, na przykład działasz jako giełda albo oferujesz usługi powiernicze, roczna opłata wynosi pięćdziesiąt tysięcy euro. Na tym jednak nie koniec. Malta wprowadziła też dodatkową opłatę za same usługi, które firma jest uprawniona świadczyć. Niezależnie od klasy, każda autoryzowana usługa to kolejne dwa tysiące euro rocznie. Czyli w uproszczeniu, im więcej usług masz, tym więcej zapłacisz. I wreszcie trzeci składnik. Opłata od wolumenu transakcji wynosi zero przecinek zero pięć pół procent, czyli zero przecinek zero pięć całkowitego wolumenu. Ale z jednym ograniczeniem, maksymalna kwota to dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro rocznie. Innymi słowy, duże podmioty płacą więcej, ale w przewidywalnych granicach. Ten system ma, swój, ma swoje plusy. Jest przewidywalny, progresywny, pozwala regulatorowi pokrywać koszty nadzoru bez nadmiernego obciążania małych graczy. Ale jednocześnie nadal oznacza istotne koszty stałe oraz opłatę od przychodu, ale nie od zysku. I właśnie ten element może być problematyczny dla mniejszych firm. Na tle braku prawnej regulacji w Polsce model maltański wydaje się uporządkowany, ale czy sprawiedliwy? To już zależy, z czyjej perspektywy patrzymy. Jeśli chcesz, jeśli chcesz wiedzieć, jak wyglądają opłaty za MiCA w innych państwach i czego można się spodziewać w Polsce, śledź kolejne filmy. A co najmniej ciekawostki, jeżeli chodzi poza merytorycznymi materiałami.